Cześć, witajcie na kanale Scrapkate. Dzisiaj prezentuję Wam trzeci layout, layout wiosenny, czyli na marzec. Stąd te kolory takie właśnie jasne. Kolekcja, którą użyłam, to jest kolekcja Lady Spring. Także typowo taka właśnie kolekcja wiosenna. Tak wygląda okładka z tej kolekcji, ale <clears throat> najfajniejsze jest to, że tak naprawdę tło tworzycie sami, bo to jest po prostu farb, farbkami. Ja to robiłam akurat tutaj tymi pastelami od Primy, ale tutaj każde farby będą dobre. Wiadomo, że inaczej będzie troszkę to wyglądało, no bo każde farby inaczej się, że powiem, rozlewają, ale jeśli nie masz farbek takich, to oczywiście możesz sobie użyć innych. Także tło robimy same, sami. Tutaj na tło, znaczy na bazę tego mm, projektu użyłam takiego papieru, który Wam podlinkuję pod, mm, nie będzie tego widać, bo kurczę, moje światło tego nie ogarnia, a raczej mój telefon, ale to jest taki delikatny, fakturowany papier. On nie jest biały, on jest taki lekko kremowaty, ale też dlatego właśnie bardzo fajnie się na tym prezentuje ta farbka. No i właśnie najfajniejsze w tym jest to, że robimy to z rozetek, a rozetki tworzymy ze ścinek, bo tak naprawdę każda rozetka to jest pasek papieru. Także jak zostaje Wam jakaś kolekcja, zostają Wam takie paski, można takie rozetki sobie porobić, one mogą być mniejsze, większe. Tak jak tutaj jest mniejsza, wykończona, więc ma takie fajne wykończenie. Tutaj jest rozetka z papieru tego półprzezroczystego, lekko powycinana, także można sobie też nadawać sobie samemu kształt. Koraliczki są z Actiona, z zestawów z Actiona. Tutaj są też takie koraliki, które możecie kupić w, w, w takich sklepach typu Kik, typu Teddy i tak dalej. Także mnóstwo, o tu jakiś guziczek. Napis jest też z kolekcji Lady Spring. No oczywiście zdjęcie tu przygotowałam akurat dziesięć na dziesięć, ale można je zrobić na przykład y, większe dziewięć na trzynaście, troszkę inaczej porozkładać wtedy sobie te, mm, te rozetki. To jest zrobione do, tylko i wyłącznie z rozetek i tej farbki, także bardzo niewielki zestaw materiałów tu jest użyty. Te papiery, które użyłam, akurat są z Lady Spring, no bo mm, ta kolorystyka mi się akurat spodobała, ale to może być naprawdę każdy inny żółty, zielony, niebieski y, papier, jaki macie w swoich zestawach. No i będziemy się bawić tymi rozetkami ym, i zrobimy sobie właśnie rozetki z papieru, bez żadnych sprzętów. Jedyne co użyłam, to dla ym, po prostu y, łatwiejszego wykonania użyłam y, tablicy do bigowania, no bo wiadomo, to jest znaczy tutaj przydatne. No ale bez tego też można to stworzyć, tylko to zajmie po prostu troszeczkę więcej czasu. Także serdecznie Was zapraszam. Tak wygląda marcowy. Przypomnę Wam, jak wyglądają poprzednie. Ten duży segregator również zrobimy. Ja teraz czekam cały czas na te tutaj takie skręcane, raczej tutaj te skręcane Elementy, którymi przymocujemy sobie nasz system, który będzie czteroczęściowy. Oczywiście te, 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 które ja mam folię, one są z trzema dziurkami. Będę robiła sama te dziurki, czyli robiła sobie tak, żeby mi po prostu pasowało, ponieważ no, w Polsce nie mamy, mm, ciężko dostać te trzy, trzyczęściowe, a z kolei te okładki zwykle są właśnie z zachodu ściągane, więc one są raczej na trzy. Ale to jest, to jest na luty, tu jest miejsce na zdjęcie. Ono może być tak jak tutaj większe, może być mniejsze, czyli ta ramka po prostu pozwala na to, żeby to ewentualnie sobie ten rozmiar samemu dopasować. To jest na luty, który już będzie za chwileczkę nagrywany, bo już materiały mamy. Także będę nagrywała ten. Ten już jest nagrany, to jest na styczeń, który robiliśmy przy okazji robienia skrapełka, także zapraszam. Oba są dostępne w cenie czterdzieści złotych i teraz dochodzi ten trzeci. Ten trzeci w zasadzie będę robiła już, dlatego że tutaj wszystkie materiały, które użyłam, no to mam, także on będzie dostępny szybciej chyba nawet niż, niż ten lutowy, także już serdecznie Was zapraszam. Ja ten akurat podkleiłam jeszcze tekturą, bo ten chciałabym chyba powiesić na ścianie, ale to y, może później, jak już poskładamy sobie właśnie te, te dwanaście miesięcy, to wtedy dopiero sobie będę decydować. To jest mój pierwszy, który też jest dostępny, też w kwocie czterysta złotych. Też może być jednym z tych dwunastu. On jest cały czas dostępny, to jest pierwszy mój warsztat, który robiliśmy, mm, robiłam online. No i teraz tutaj szukam sobie kolejnych moich kieszeni, żeby włożyć ten, ten właśnie następny. Także te tutaj foliki są na tyle duże, że spokojnie mogę sobie wsadzić nawet teraz podklejone i, i do, mocno tutaj wymiarowe, tak jak widać. To jest też taka, widzicie, ochrona, żeby ochronić sobie te layouty, jak one na przykład już ze ściany zejdą, to zawsze można je włożyć do takiego segregatora i ten segregator sobie też zrobimy, ale tak jak mówię, czekam na razie na, yy, no, na, na takie nity skręcane, więc to jest na razie mój, <laughs> to jest taki mój na razie tymczasowy, w którym sobie je przechowuję. Także serdecznie Was zapraszam. Ja już też do sklepu to wrzucam. Sklep jeszcze nie jest aktywny, bo jeszcze muszę tam dopieścić parę rzeczy. No jednak trwa to dłużej niż myślałam, także o, tu mam dwa, jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. Także jak widzicie, miejsc jest tutaj dużo. Yy, no i co? I serdecznie Was zapraszam do zakupów. Do zobaczenia. Pozdrawiam, pa!